Kilka informacji o tym, co się dzieje aktualnie, głównie w Inowłodzu, ale myślę, że na terenie całej gminy. Taka pocieszająca, myślę, dla wszystkich informacja, że dobiegają końca prace związane z budową największej inwestycji drogowej Inowłódz, Zakościele, Liczążna, Żądłowice. To jest projekt, który budził wiele emocji, przez które musieliśmy wspólnie przejść. Ja bardzo przepraszam mieszkańców za te niedogodności, których doświadczyli, ale zawsze tak jest, że jak się przebudowuje drogę w takim zakresie, to one się pojawiają. Były też uwagi co do e, pomysłu na tą przebudowę, e, co do e, założeń projektowych. Myślę, że to, co w tej chwili widzimy, jest najlepszym dowodem na to, że e, nad tym wszystkim od początku panowaliśmy, że to, co zostało zrobione w tych realiach, które, które, które były jak gdyby w naszym zasięgu, bo trzeba podkreślić podstawową jedną rzecz. Bardzo wąska działka drogowa, chcieliśmy mieć ciąg pieszo-rowerowy, chcieliśmy mieć minimum pięciometrową drogę asfaltową i to wszystko udało nam się zmieścić. Ja to określam, że dosłownie na żyletki, ale weszło i, i w tej chwili widać, że wygląda to bardzo dobrze, że mieszkańcy już korzystają, już się cieszą. Cieszę się również z tego powodu, że głosy pewnej krytyki czy, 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 czy uwag kierowanych od mieszkańców ucichły. Natomiast czekamy jeszcze na finał taki całkowity, ponieważ znaki drogowe nowe się pojawią, ponieważ trzeba jeszcze wymalować przejścia dla pieszych, jeszcze takich fajnych, dodatkowych elementów, takich smaczków, które podkreślą, że tego typu inwestycja, przypomnę, droga gminna, ale będzie miała znamiona drogi naprawdę, za którą nie powstydziłby się Zarząd Dróg Powiatowych na pewno, a myślę, że i wojewódzkich, ponieważ ona jest ze wszystkimi szykanami, ze wszystkimi parametrami takimi, które, które będą, myślę, przez wiele, wiele lat nam tutaj służyły. Powiem tylko, że w trakcie realizacji inwestycji udało się namówić wykonawcę do tego. Oczywiście zdobyliśmy na to dodatkowe środki finansowe do zmiany kategorii masy asfaltowej i jest zastosowana taka, jaką stosuje się na drogach wyższej kategorii, czyli przynajmniej powiatowych. Nie robimy i nie robiliśmy tego tylko tak, żeby przykryć, jak to się wielokrotnie robi, czarną nawierzchnią i już mamy fajną drogę asfaltową, tylko wydaje mi się, że pomyśleliśmy o wszystkich dodatkowych aspektach i za chwilę będziemy się mogli w pełni już cieszyć z tej, z tej oddanej do użytkowania inwestycji.